Kurde, ale to jest szybkie. Aż tak troszeczkę strach, bo to nic nas nie prowadzi. Ani nie ma torów, ani w ogóle nie ma nic. Tylko jedziemy przez jakiś tunel pod ziemią. Dzień dobry, dzień dobry, witam w kolejnym vlogu. Słuchajcie, dzisiaj jedziemy aż pod Abu Dhabi zobaczyć coś bardzo ciekawego. Mianowicie jest to eksperyment, który miał udowodnić, że da się żyć w ogóle bez żadnej emisji dwutlenku węgla i w 100% ekologicznie, że tak powiem. Jest to zrobione w kraju, który ma szóste największe złoża ropy naftowej na świecie, więc tym bardziej jest to ewenement, że ktoś taki w ogóle zainteresował się tego typu projektem. Jest to całe miasto, które jest zrobione w taki bardzo ekologiczny sposób. Nie znam szczegółów jeszcze, bo jeszcze tam nie byliśmy, ale jedziemy i naprawdę podobno jest to miasto przyszłości.
It's really cool that I need jacket now and I have long sleeves. What's happening?
Yeah, what's happening? W Dubaju jest mega zimno czasami w zimę, naprawdę. Wiem, że dla was to jest nic, bo jest na przykład 20 stopni, ale jak się chodzi w krótkim rękawku całe życie, to naprawdę jest zimno. Sprawdziłem, jest dzisiaj dokładnie 21 stopni, a wcześniej rano było w ogóle 18 stopni. Co jak na Dubaj jest naprawdę bardzo niską temperaturą, już praktycznie poniżej tego to raczej nie schodzi temperatura nigdy. A przy okazji pokażę wam jeszcze, że z ostatnich powodzi cały czas została jeszcze plama wody, która nie może wsiąknąć tutaj. A deszcz padał co? Przedwczoraj. A woda cały czas stoi. Tak jest po prostu Dubaj nieprzygotowany do tego, że jest mokro.
And here we are. It's the same subway as always. And this is my servant. <laughs> It's heavy though. How could you hold this with one hand?
<laughs> Już się zmęczyła. Chloe miała nagrać całą scenkę, jak jemy sobie coś w Subwayu tutaj, w naszym tradycyjnym Subwayu, do którego zawsze jeździmy, ale już się zmęczyła po 5 sekundach, więc nie będzie nic więcej nagranego. Jemy i jedziemy dalej. Wyjątkowo wziąłem coś innego niż zwykle. To jest za 26 zł to wszystko kosztowało. Naprawdę ogromna porcja i wydaje mi się, że zdrowsze to niż ten Subway. Mięso, ryż, to jest dal, czyli ciecierzyca i tutaj jakiś sosik kolejny. Fajnie. I jedziemy dalej. Dojeżdżamy właśnie do Masdar City i zobaczcie, że nawet latarnie są na panele słoneczne. Wszystko jest na panele słoneczne. Już się zaczyna, nawet nie wjechaliśmy dobrze. Ciekawie jest to zrobione, że te panele idą wzdłuż słupa. Nie są jakoś na górze wmontowane, tylko idą wzdłuż słupa. Dziwne. To jest siedziba Siemensa. Cała chyba na cały Bliski Wschód, z tego co wiem. I zauważcie, że na przykład elewacja budynku jest specjalnie zrobiona tak, żeby słońce nie padało na szyby, żeby nie trzeba było aż tak mocno klimatyzować tego budynku. I to wszystko jest tak zrobione właśnie. Zobaczcie, jakie to jest miasto przyszłości. Jest jakiś ekran, coś to miało być dotykowe czy coś, ale jest zepsuty, bo widać normalnie ikonki Windowsa, pasek start. Nie da się wcisnąć, ale widać, bo komuś się chyba komputer zawiesił. Witamy w przyszłości.
Idziemy sobie ulicą normalnie, w środku tego całego kompleksu. Mamy tutaj stację do napełniania butelek z wodą. Wciskamy, ile tam chcemy. O, nawet jest gazowana woda, bo to nie, pewnie niemiecka technologia, bo Niemcy lubią gazowaną. Czekajcie, widzicie? Boom. Sparkling water. No i mamy za darmo wodę, tylko trzeba mieć swoją butelkę. Żeby wszystko zrobiono oczywiście, żeby oszczędzać plastik i tak dalej. Jesteśmy na terenie tego całego kompleksu i powiem wam, że już widzę to, co wyczytałem o tym całym miejscu, czyli że no wszystko jest zoptymalizowane pod kątem oszczędności. Sama właśnie elewacja budynków jest zrobiona tak, żeby nie było słońca i tak dalej, żeby to albo odbijało słońce, albo słońce było zasłonione. Uliczki są celowo zrobione wąskie. Zobaczcie, żeby wszędzie był cień, żeby na przykład słońce nie ogrzewało ludzi, żeby nie trzeba było, żeby nawet jeden budynek zasłaniał drugi, żeby nie było ciepło, nie? I żeby też oczywiście był fajny wiaterek pomiędzy budynkami, żeby się fajnie chodziło z budynku do budynku. Właśnie jesteśmy w takiej uliczce i powiem wam, że naprawdę jest tutaj chłodno i przyjemnie. Na górze oczywiście panele słoneczne, może będzie widać trochę. Tu wszędzie są panele słoneczne na górze. To jest kolejna rzecz. I z tego, co słyszałem, tutaj jest największa wieża wiatrowa chyba na świecie nawet. Zaraz wam ją pokażę. Co to jest wieża wiatrowa? To jest taka pierwsza prymitywna klimatyzacja arabska. To jest, pokażę wam w tym momencie na obrazku, jak to wygląda naprawdę. Czyli to jest takie stare wieże, jak wyglądają, tradycyjne. I zaraz wam pokażę, jak wygląda ta nowa. Nowa jest tutaj. Proszę bardzo. O, nie widać. Zaraz wam pokażę, jak przyjdę bliżej. Tak to wygląda. Działa to w ten sposób, że na górze wieje mocny wiatr. Jest on jakby łapany przez te otwory na górze i jest wtłaczany tutaj na dół. I to ma wytwarzać ciśnienie, które sprawia, że na dole będzie chłodniej. Za mną jest ta wieża wiatrowa i zobaczymy, czy ona w ogóle działa. Idziemy, idziemy, idziemy. Powiem wam, że nie czuję absolutnie nic, żeby cokolwiek, jakikolwiek wiatr spływał z góry na mnie. Zobaczcie. To jest mega taki duży cylinder jakby, który na górze ma wciągać wiatr i go spychać na dół.
Masdar City znajduje się dokładnie 17 km od miasta Abu Dhabi. Jego budowa kosztowała około 20 miliardów dolarów, a w przyszłości ma tutaj mieszkać około 50 tysięcy osób. Na dzień dzisiejszy znajdują się tutaj takie instytucje jak Instytut Nauki i Technologii Masdar, Międzynarodowa Agencja Energii Odnawialnej, siedziba główna firmy Siemens na Bliski Wschód oraz inkubator startupów z branży odnawialnych źródeł energii. Dzięki zastosowaniu najnowszych technologii obecne zużycie wody oraz prądu jest tu o 50% mniejsze niż w konwencjonalnych budynkach, a energia elektryczna jest dostarczana głównie z paneli słonecznych na dachach oraz z elektrowni paneli fotowoltaicznych znajdującej się nieopodal. Z początku miasto miało być w całości samowystarczalne, ale z czasem okazało się to niemożliwe, dlatego na dzień dzisiejszy jest ono podpięte do miejskiej sieci energetycznej.
Technologia technologią, ale tutaj jest naprawdę bardzo, ale to bardzo ładnie. Zobaczcie, jak to fajnie jest. Drzewka rosną, wszystko jest w cieniu, ładne takie murki są do siadania. Tak naprawdę kameralnie jest i przyjemnie się tutaj przebywa. Bardzo fajny design, to mi się podoba. Gdyby to było jakieś takie miasteczko, gdzie można mieszkać, na pewno byłaby niezła jakość życia, bo w takim gorącym klimacie, jaki tutaj mamy, ten cień naprawdę jest zbawienny. Mimo że akurat dzisiaj nie jest ciepło, ale generalnie przez większość roku byłoby tu gorąco, także ten cień to by był na wagę złota. Naprawdę tu jest pięknie, jest tak fajny klimat, że aż poczułem się, nie wiem co, dużo bardziej nagle wyluzowany. Jest tak kameralnie, przytulnie tutaj. Teraz idziemy, słuchajcie, do jednego z takich większych hiciorów tego całego miejsca. Jest to autobus bezzałogowy, który wozi tutaj po całej posesji. On jeździ całkowicie sam, nie ma kierowcy, jest autonomiczny. To jest właśnie ten autobusik taki mały, widzicie go? To jest on, ale o, otwierają się drzwi, to chyba możemy tam wejść. Trzeba biec szybko. Miał być driverless, a jednak jest tutaj nasz pan driver. What are you doing then? You have to... What do you do here? But there's no...
Just in here for the safety and to guide the tourists.
Aha, czyli only for the safety. Tylko dla bezpieczeństwa tutaj jest, a on jednak jeździ sam. Okay, let's do it.
Yeah, you can see here. This is our current location.
Możemy wybrać, gdzie chcemy jechać.
Yeah, and you can click on any of the destination, add, and then click out.
Okay, it's here, we are here. Okay, so we going to Knowledge Center.
Center there.
Jedziemy sobie teraz do jednej z możliwych destynacji, którą się normalnie wybiera tutaj.
This is how the shuttle sees the surroundings. It has a lidar.
A, zobaczcie na to. Tak jest ten samochód cały, ten autobusik mały, widzi wszystko dookoła.
You see the person?
O, tu jest osoba i to jest ten koleś.
Yeah. Yeah.
Wykrywa wszystko dookoła, wykrywa, jak widzicie, budynki, tu idzie osoba i to jest faktycznie ta pani, która tam sobie poszła. Więc wszystko jest wykryte przez ten samochód. Jedzie bardzo wolno. How fast are we moving?
Yeah. Live parameters you can see here.
Może, okej. Jedziemy sobie niecałe 8 na godzinę, ale powiem wam, że mimo wszystko to jest fajne. Prawdopodobnie on mógł jeździć trochę szybciej w przyszłości, ale teraz się boją po prostu. Powiem wam, że naprawdę to wygląda jak miasto przyszłości i ten mały samochodzik wygląda dosłownie, no jakbym z jakichś filmów o przyszłości go widział, nie? Teraz robimy mały teścik, czy ten pojazd naprawdę działa. Podejdziemy parę metrów i jak on będzie już jechał rozpędzony, to ja wskoczę pod niego, zobaczymy, czy się zatrzyma, czy nie. Jeżeli mnie zabije, to poproszę łapkę w górę, bo zrobiłem to dla vloga. Działa! Działa, zatrzymał się sam, widzicie? Bo wiecie, to, że on sobie jeździ w kółko, to jeszcze nic nie znaczy, ale czy on faktycznie unika przeszkód i tak dalej? No właśnie sprawdziliśmy, że unika, więc wygląda na to, że mamy autonomiczny pojazd. Dobra, ten pan, który tam operował, raczej pilnował tego samochodu, powiedział nam, gdzie iść dalej. Idziemy teraz zobaczyć coś bardzo podobnego do tego, ale to jest na zasadzie metra bardziej zrobione. I To trzeba zejść pod ziemię, żeby to zobaczyć, więc to się nazywa PRT. Personal Rapid Transport, coś takiego. Są takie malutkie jakby wagoniki, które są na pojedyncze grupki takie malutkie zrobione. Nie wiem, gdzie trzeba iść dalej, zaraz się okaże. Zobaczcie, jak to wygląda. Są takie pojedyncze jakby przystanki i w każdym może być jeden taki mały wagonik jakby, taki samochodzik mały. Idziemy w takim razie zobaczyć, jak to działa. I nie wiem, czy widzicie, ale to są takie jakby paski. Są takie paski na ziemi. To są paski magnetyczne, zrobione z materiału magnetycznego i właśnie on tak jeździ. Podąża za tym paskiem, który jest po prostu nadrukowany, że tak powiem, na beton. Wow, przyszłość, witamy w przyszłości. Fajne, wygodne siedzenia. Ach. Dobra, destination.
Don't press any button, only singing.
Welcome to Masdar City.
Okay.
Okay.
أهلا بكم في مدينة
No i drzwi się zamykają. No i siedzimy.
أهلا بكم في مدينة
Tu nam ktoś coś mówi. Są tak, nawiewy, klimatyzacja, cup holdery, przycisk, jakby coś było nie tak, z takim krzyżem, czyli po lekarza, czy po jakąś pomoc. I co jeszcze? Wszystko, bardzo fajne, wygodne siedzenia są, szczerze mówiąc, naprawdę. I uwaga, uwaga, system post.
You said don't press anything.
Don't press anything. Powiedział, żeby nic nie wciskać, to nic nie wciskam. Tutaj coś się dzieje, nie wiem co. Ruszyliśmy, widzicie to? <laughs> No i jedzie, sam, totalnie sam, nie ma już tutaj nikogo, nawet pana, który ma tego pilnować. Jedziemy. To ma być zrobione magnetycznie, nie wiem, jak to działa do końca. Nie wiem, czy to naprawdę te ślady, które wam pokazywałem, to nie jest po prostu ślad od opon brudnych. Ale wtedy widocznie pod spodem, pod tym cementem jest jakiś magnes, dlatego że tak to podobno działa. No jedziemy normalnie i to dosyć szybko. Boże, ej! This is so fast, Chloe.
<laughs> It's fast.
Kurde, ale to jest szybkie, słuchajcie, to jest, nie wiem, co najmniej z 40-50 na godzinę jedziemy. Tak przynajmniej się czuję, bo to jest bardzo mały wagonik. Aż tak troszeczkę strach, bo to nic nas nie prowadzi. Ani nie ma torów, ani w ogóle nie ma nic. Tylko jedziemy przez jakiś tunel pod ziemią.
<laughs>
Jest tu prędkość napisana? Nie wiem, ale sprawdzę za chwilę, ile on wyciąga, bo naprawdę wydaje się szybko. No nie, no to jest przyszłość po prostu, przyszłość. Takie rzeczy ja widzę w jakichś filmach science fiction. A tutaj o, istnieje naprawdę. No i dojechaliśmy z powrotem. Teraz to się powinno samo zatrzymać w odpowiednim miejscu. Zatrzymało się, dopasowało się do drzwi.
You have now arrived at your destination.
I teraz możemy chyba wcisnąć, żeby wysiąść.
Thank you. Doors opening.
No i proszę bardzo. Cała kompletna podróż. Chyba jesteśmy w tym samym miejscu, co byliśmy. Czyli zrobiliśmy kółko. Technologia całkiem interesująca, naprawdę. Tyle, że szkoda, że to nie jest używane na jakąś szeroką skalę. To jest jedyne, co mam temu do zarzucenia. Czemu? No nie wiem. Może być pełno powodów. Trzeba było się bardziej dowiedzieć. Chloe jest przewodnikiem. Zobaczcie, jak świetnie idzie.
10 out of 10. <laughs> Ja nie mogę, powiem wam, że naprawdę zachwycam się wyglądem tego wszystkiego. Może to, że jestem Europejczykiem, lubię te takie wąskie uliczki i jakieś drzewka i tak dalej. W tym Dubaju tego po prostu brakuje. Są wielkie, sześciopasmowe ulice, samochody, hałas, a tu jest cisza i spokój, cień, fajnie kameralnie tak. Zobaczcie, wszędzie są roślinki. Naprawdę fajnie. Znowu kot. O, kot. No i słuchajcie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszego vloga, dlatego że tutaj nie ma aż tak dużo do zrobienia, że tak powiem. To można obejrzeć wszystko ładnie i można poczytać sobie o tym, jak to zostało zrobione i czemu to jest tak energooszczędne, ale żebym z wami chodził i coś konkretnego robił tutaj, no to nie za bardzo jest aż tyle do zrobienia. Więc dajcie znać, czy fajny pomysł, czy coś takiego warto robić. Moim zdaniem warto. Ja się z wami oczywiście żegnam, tradycyjnie. Chloe też się z wami żegna. Chloe.
Oh, what's up? <laughs> Do widzenia.
<laughs> I do następnego vloga. Do widzenia.
Na razie.